O nie, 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 nie. Ja już więcej tej twojej muzyki nie słucham. Nie dam się w to znowu wkręcić. Co mówisz? Że słuchasz tego utworu na okrągło, bo się w nim zakochałaś? Pierwsza miłość? Na miłość to ty jesteś za młoda. Uczyć się masz, a nie w chłopakach zakochiwać. A co jak dziewczy... Nie martw się, sąsiadka ma w rodzinie księdza, egzorcystę. Ciocia, nie żartuj. A skąd ty wiesz, że ja żartuję? Dobra, puść mi tą piosenkę. To mam ubrać? Nie znam. Gen Z, Gen Z, pokolenie X, pokolenie Z. Kiedyś to były pokolenia. Pokolenie Kolumbów. O, no ale jakie czasy to widać takie pokolenia. Gen Z zespół się nazywa. Aha. A co ty zaraz takie maślane oczy do tego ekranu, co? Przecież to są za stare chłopy dla ciebie, dziecko. Idź lepiej ułamki powtórz, a ciocia posłucha. Co? Jakie? Nudne. Nasz organista lepiej śpiewa w kościele. A to taka pioseneczka. Wiesz? Bo ja to mu nie uwierzyłam, że on w niej taki zakochany jest. Ognia w nim nie ma. No to tylko na takich młodych siksach jak ty może robić wrażenie. Mężczyzna to musi być, wiesz, z pasją. To w głosie musi być słychać, jak on ją kocha. Taki Czesław Niemen. No jak jednego serca śpiewał, to cała Polska miała ciarki. A ten to to myśli, że jak tak beznamiętnie zaśpiewa, że niby całą noc nie spał, bo o niej myślał, to myśli, że dziewczyna da się na to nabrać. Masz takie naiwne te dziewczyny to chyba dzisiaj nie są, hm? No, a ty to już na pewno, tak na słowo to żadnemu nie ufaj. Niech ci najpierw dowód miłości da. O, jak dla ciebie Bałtyk zimą wpław przepłynie, żeby cię zobaczyć, no to dopiero możesz się zacząć nad nim zastanawiać. Ale to jeszcze nie teraz. Teraz to ty się ucz, a nie miłości ci w głowie. Ty się jeszcze, dziecko, zdążysz w życiu nakochać, więc lepiej byś za młodu o rozum dbała, żeby się głupio nie zakochiwać.